Pokażę Ci krok po kroku, jak rozwiązać problem, gdy nie otrzymujesz kodu weryfikacyjnego z aplikacji Instagram na smartfonie lub iPhone. Jest to bardzo proste. Przed tym proszę, zasubskrybuj kanał i zostaw like. Jeżeli nie przychodzi kod weryfikacyjny, na przykład podczas zmiany ustawień konta, logowania lub zmiany hasła, oto jak to naprawić. Na iPhone'ach wszystkie SMS Y z kodami weryfikacyjnymi przychodzą przez aplikację Wiadomości Apple. Pierwszy krok: wejdź w ustawienia, a następnie wybierz ogólne. W ogólne przejdź do autouzupełnianie i hasła i upewnij się, że opcja usuń po użyciu jest wyłączona. Dlaczego? Czasami urządzenie ma błąd oprogramowania i błędnie wykrywa, że kod został już użyty, przez co kod jest automatycznie usuwany, zanim dotrze na telefon. Następnie wejdź w aplikację Wiadomości Apple. Przewiń w dół i wyłącz funkcję Filtruj nieznanych nadawców. Dlaczego? Kody weryfikacyjne z Instagrama przychodzą z numerów firmowych lub wirtualnych, których nie masz w kontaktach. Włączenie tej funkcji blokowałoby ich dostarczenie. Po wyłączeniu tej funkcji możesz ponownie poprosić o kod weryfikacyjny, teraz powinien dotrzeć poprawnie. Jeżeli kod nadal nie przychodzi, spróbuj włączyć tryb samolotowy na 10 sekund, a następnie go wyłączyć i ponownie poprosić o kod. To zazwyczaj rozwiązuje problem. Do zobaczenia. Dziękuję.